Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 10 marca, czas na minutę z tarotem, a dzisiaj minuta z tarotem prowadzona jest o świcie we Wrocławiu. Karta na dziś to ósemka pentakli. To jest czas, w którym powinniśmy koncentrować się na kontynuowaniu, metodycznym podejściu tego, co już zostało zaczęte, tego, co mamy w planach i tego, co chcemy realizować. O tej karcie bardzo często mówi się praca rąk własnych, więc wszystko, na co my mamy wpływ, powoli, metodycznie, rozsądnie i z planem działania i z konsekwencją przede wszystkim właśnie należy działać. O tej karcie też często się mówi, żeby dokonać takich właśnie roztropnych, rozsądnych planów finansowych czy posunięcia finansowe. Jeżeli macie wydatki, które są dosyć poważne, przyjrzyjcie się, czy aby na pewno wszystko jest tam jak należy. To jest również fajny czas na to, żeby rozpocząć oszczędzanie na przyszłość albo jakąś lokatę wykupić, jeżeli to akurat chodzi Wam po głowie. Natomiast jest to karta stali Osho Zen Tarot, a to oznacza, że to przesłanie tej karty jest jakby jeszcze silniejsze, dlatego że Osho zachęca do tego, żeby nie cisnąć do przodu za wszelką cenę, nie cisnąć się na pierwsze strony gazet, nie mieć tak zwanego parcia na szkło, tylko działać spokojnie, działać powoli, działać metodycznie. I ja sobie tutaj nawet zapisałam, że to jest idealny czas na takie łatwe, naturalne działanie, na takie spokojne działanie, niewymuszone. To słynne ciśnięcie, kiedy ciśniemy do przodu, bo chcemy na przykład, nie wiem, zrealizować coś szybciej. To nie jest czas na przyspieszanie. Dzięki temu właśnie dostrzeżemy więcej albo zauważymy być może to, co przestaje już nam pasować albo przestaje już działać. I myślę, że to jest bardzo fajne przesłanie w połączeniu z tą ósemką, klasyczną ósemką pentakli, żeby skoncentrować się na tym metodycznym podejściu, działaniu, dopieszczaniu, dopracowywaniu, tak? Ta karta jest cały czas nazywa się pracą rąk własnych. W tej talii to jest zwyczajność, a to znaczy, że w zwyczajnych, spokojnych działaniach dnia codziennego albo dzięki takim działaniom możemy osiągnąć dużo więcej. Mam nadzieję, że nam się to uda. Pozdrawiam z Wrocławia. Miłego dnia życzę. Do usłyszenia.